To ostatnia chwila na zrobienie syropu z mniszka lekarskiego. Choć roślina ta jest traktowana jak chwast, warto wiedzieć, że ma cudowne właściwości lecznicze. Syrop z mniszka jest smaczny i działa przeciwzapalnie oraz przeciwwirusowo. Bardzo często stosowany jest w przypadku bólu gardła i kaszlu. Przy zbiorze mniszka trzeba pamiętać, że jest łudząco podobny do mlecza. Oba mają żółte kwiaty. Można je odróżnić po łodydze. Mniszek ma jedną lub kilka łodyg pozbawionych liści, zakończonych kwiatostanem. Nie zbieramy roślin rosnących przy drodze lub w pobliżu fabryk. Do przygotowania syropu potrzebne będą tylko główki kwiatów, które należy zebrać w słoneczny dzień, gdy są w pełni otwarte. Najcenniejsze są kwiaty majowe. Następnie kwiaty wysypujemy na karton i zostawiamy na około godzinę w pełnym słońcu, aby mogły z nich wyjść robaki. Widać tu, jak czarne robaczki opuszczają kwiaty, nie chcemy, by znalazły się w naszym syropie. Po tym czasie kwiaty przekładamy do pudełka i zabieramy do kuchni. Do wykonania syropu potrzebny będzie duży garnek, dwie cytryny oraz kilogram cukru, może być zwykły biały. Kwiaty przekładamy do garnka, najlepiej, jeśli mamy około dwustu główek, choć im więcej, tym lepiej. Zalewamy litrem wody i ugniatamy ręką, by całe kwiaty namokły i znalazły się pod powierzchnią wody. Garnek stawiamy na piecu, doprowadzamy do wrzenia, mieszamy i gotujemy pod przykryciem przez piętnaście minut. Następnie zostawiamy miksturę na całą noc. Po dwunastu godzinach odcedzamy kwiaty, a wodę przelewamy do mniejszego garnka. Dodajemy cukier i sok z cytryn, pamiętając, by usunąć pestki. Gotujemy na małym ogniu, cały czas mieszając, aż cukier się rozpuści i syrop zgęstnieje do konsystencji miodu. Gorący syrop przelewamy do wyparzonych słoików, zakręcamy i odwracamy do góry nogami, by się zawekował. Przechowujemy go w ciemnym miejscu. Wytrzyma wiele miesięcy. Zalecana dawka to dwie łyżki dziennie. Syrop z mniszka to skarbnica witamin i minerałów. Wzmacnia odporność, działa przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie. Wspiera układ pokarmowy i pomaga w leczeniu nerek. Dawniej był stałym elementem apteczek naszych babć. Warto mieć go w domu, zwłaszcza że jego przygotowanie kosztuje dosłownie grosze.